Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Nastał czas Adwentu. W katolickiej Polsce czołowi politycy w ostatnich latach bardziej byli zajęci zapalaniem świec chanukowych niż Adwentem czy Bożym Narodzeniem. Proszę Waszą Ekscelencję o komentarz do tej sprawy i naukę na czas Adwentu.
No, w katolickiej Polsce, jak pan wspomina, no to zawsze było tak, że Adwent to było takie konkretne przygotowania wiernych do przyjścia Jezusa Chrystusa. Chociaż Pan Jezus przyszedł na początku nowej ery, tak jak mówią te, które liczą lata i wydarzenia, Pismo Święte, to przyszedł jako Bóg i człowiek, ale on był obiecany jeszcze w raju, upadłym w grzech Adamu i Ewie. Że przyjdzie Zbawiciel, to wszystko odnowi, bo raj, niebo jest zamknięte dla rodzaju ludzkiego na czas, kiedy lud kroczący po drogach świata nie zdobędzie się na to, żeby wstać na drogę prawdziwą i przejść ją na tyle, na ile pozwala życie każdego człowieka oddzielnie i ludzi społeczeństw razem wziętych, po drogach właśnie wskazanych przez Boga samego, a tym Bogiem objawionym i Bogiem wcielonym jest Jezus Chrystus, jedyny i prawdziwy. On daje kierunek temu wszystkiemu. To, co był Bóg dla Jahwe, dla narodu izraelskiego w Nowym Testamencie, Bóg dla chrześcijan i dla wszystkich społeczności ludzkiej jest Jezus Chrystus, jedyny Zbawiciel świata. Jak w piosenkach się śpiewa kolędowych, 4000 oczekiwanej, 4000 lat oczekiwanej. Da? Na ile tam to 4100 czy 5000 lat, to już tam inna bajka. Natomiast dlaczego ludzie oczekują? Bo dusza człowieka nie może być spełniona bez tego, żeby połączyć się z Bogiem. Jak Bóg jest twórcą duszy człowieka, a my jesteśmy obrazem i podobieństwem Boga, To nasza dusza niczym nie może się spełnić, jak mówi święty Augustyn, niespokojne serce moje, dopóki się nie połączy z Bogiem. Wszystko, co by na tej ziemi nie wziął, to nie napawa radością, bo to nie jest stabilne, pewne i wieczne. A kto posiądnie Boga, posiada wieczność, bo Bóg sam jest wieczny. Wtedy nasza cząstka, którą Bóg nam daje, łączy się dusza, która łączy się z Bogiem, staje się Bogu święta i doskonała i przyjęta jest do przybytków niebieskich. Ale dusza może wybrać innego Boga, może wybrać diabła. Jest jeszcze diabeł, który też czatuje na duszy ludzkie. Dlatego czas Adwentu to jest taki więcej intensywny czas skupić się na swojej biednej duszy, każdy z nas. Bo my ciągle mamy jakieś zajęcia, a świat, który należy do diabła i te, które ten świat urządzają tak, żeby my ciągle ciągali się za hedonizmem, konsumizmem, czarne piątki, jak to się mówi, szczególnie w czasie Adwentu, choinki już palą się w wielkich sklepach, takich wielopowierzchniowych, muzyczka już gra taka. To wszystko świat diabła i tych ludzi, którzy zepsuci. Oni oczywiście będą źli na biskupa, będą mówić, że to ciemnogród, że to tak, jak to się mówi, ciemnogród, wy jesteście ciemnogród, który nie dajecie Panu Bogu najważniejsze sprawę, żeby On wszedł w wasze serce. Bo ciągle zgiełk, wrzawa i zabawa, ale to nie, trzeba kiedyś się skupić, żeby jednak stać się, zrobić audyt sobie, a nie tylko audyt tam dla państwa, swojej firmy, swojego jakiegoś tam przedsiębiorstwa, nie wiadomo czego. Zrobić rozrachunek przed Bogiem, jeżeli staniesz przed Nim, gdzie się okażesz. Jaki twój stan prawdziwy. Dlatego w tym czasie ludzie idą do spowiedzi częściej, tak jak to się mówi. Te, które wierzący, tych nie trzeba wmawiać, ale nieraz, jak to się mówi, te, które gdzieś traktują Kościół, czy msza święta, czy spowiedź <coughs> wybiórczo, no to dla nich jest czas specjalny. Nie skorzystają, mogą się okazać, że Chrystus się urodzi, ale nie dla nich. A to nie z winy tego, że Chrystus się urodził, oni Jego nie zauważyli. Kiedy Chrystus się urodził, to też Żydzi Jego nie zauważyli i Herod był wypłoszony i całej Jerozolima. Bo Chrystus się urodził, król się urodził. Ale król nieba i ziemi nie przyszedł zabrać twoje królowanie, czy robienia cokolwiek, co chcesz na tej ziemi, czy możesz, czy powinien, a tylko dlatego, żeby tobie wskazać wartości prawdziwe, do których ty sam jesteś stworzony, należysz. A jak ty się od nich odmówisz, możesz się odmówić, Pan Bóg twojej, mojej wolności nie zgwałci. Diabeł zgwałci. Ludzie władzy zgwałcą naszą wolność, zabiorą Nam, pieniędzy zabiorą, domy zabiorą, żywność dają nam zatrutą i wiele, wiele innych rzeczy. Zdrowie jest, jak to się mówi, na wagę złota już, jak to się mówi, ciągle ta dziura w budżecie Narodowego Funduszu Zdrowia i tak dalej. Tutaj wszystko, jak to się mówi, ja byłem w szpitalu, mnie mówią, że na 2029 rok robię zapisy do jakiegoś lekarza, który mi jest potrzebny. No odważni ludzie, ja już mam 76, oni chcą, żeby ja żył 80 lat w oczekiwaniu na przyjęcie na 15 minut do jakiegoś doktora tutaj. Jaki śmiały, jaki odważni ludzie, jak obiecują to wszystko, nie? No przecież to kłamstwo, zakłamanie totalne. Tam trzeba poprawić służbę zdrowia, a nie kradnąć pieniędzy z państwa i od ludzi. Albo dać wolność lekarzom leczyć, a nie kaleczyć ludzi. A Chrystus przyszedł leczyć nas, leczyć duszę, ale z naszą pomocą. Jeżeli my nie stosujemy się do, tak jak mówię, jak ja idę do lekarza, to mówię, trzeba stosować się do zaleceń lekarza. I od razu wściekli taki źli, że tutaj pij takie tabletki, takie jak tobie zalecają. No dobrze. A jak arcybiskup mówi wam, trzeba się stosować do zaleceń Jezusa Chrystusa, lekarza nad lekarzami, prawdziwego, a nie fałszywego, to wy mówicie, no jak to może być, nasza wolność jest stracona. No to żyjcie w waszej głupocie i nic więcej. Tu taka sprawa stoi. Dlatego, jeżeli Chrystus przychodzi, On potrzebuje swoich prawideł wykonania, a nie tych, które tutaj świat narzucił i diabeł. To wszystko diabeł rządzi światem i ludzie, którzy do niego należą. Dlatego nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. I naśladujmy Chrystusa. Naśladować to wstępować w Jego ślady. Żyć jak On. Zmienić swoje życie. Możecie zajmować się, sprzedawać, kupiać, pracować na różnych pracach, które wam odpowiadają, ale jak mówi Pismo Święte, pamiętaj, Bóg jest najwyższym, kochaj Boga ponad wszystko, bliźniego jak swego samego. Bogu powinien poświęcić więcej czasu, bo Bóg to wieczny dobrodziej. A bliźniego jak siebie samego, każdego bliźniego. Ja powinien kochać Polaka, Żyda, Niemca, faszystę, komunistę i tak dalej. Ze względu na co? Ze względu, że on ma duszę taką. Nie kochać faszyzmu, komunizmu i innych zepsutych izmów, a kochać tego człowieka, który ma duszę i obraz i podobieństwo Boże jak u mnie. Ja nie mogę nie kochać Żydów, ale ja nie powinien ich lubić.
Kapuje pan, prawda?
Tak.
Tak. Ja myślę, że może nasi widzowie też będą kapować. Jeżeli Żydzi jest przeciwko mnie, jako chrześcijaninowi i ciągle walczy z moim Chrystusem, to ja ich nie powinien lubić, ale kochać ich muszę. To jest przykazanie Boże. Jak oni nie chcą mnie kochać, to ich problemy, oni będą rozliczeni z tym Bogiem, któremu się wydaje, że oni wierzą. A my nie powinni na to zwracać uwagi, co ktoś mówi. My katolicy, 2000 lat mamy mistrza, który przeszedł przez wszystko, przez śmierć, pokazał nam zbawczą misję swoją. Dlatego jeżeli nawracania potrzebuje, wierzcie w Ewangelię, przyjmujcie Chrystusa na serio, módlcie się, spowiadajcie się, nie żyjcie tylko posoborowiem, posoborowiem. Posoborowie to jest sekciarstwo. Totalne sekciarstwo, zielonoświątkowskie, wszystkie grupy, które w Kościele są, tam jakiegoś nawidzenia, obudzenia, przebudzenia, spania, wysypania i drzemania, to jest wszystko diabelskie. To jest zwodziciel, który w różne sposoby, jak to się mówi, jak ośmiornica ściąga nas na manowce. A wierzę w jeden święty, powszechny katolicki Kościół, rzymskokatolicki. Nawracajcie się do korzeni wiary. Inaczej nie ma szansów. Pan Bóg za nas tego sam nie zrobi, bo dał nam wolność. On szanuje naszą wolność. Władza nie będzie szanować naszej wolności, ona będzie nam zabierać ją. A Pan Bóg szanuje. Nawet im pozwala nas ciemiężyć, ale ich rozliczy w swoim czasie. Kiedy im się wydaje, że oni już nas prawie trzymają w rękach, to może przyjść ktoś, kto ich rozliczy. <coughs> My nie życzymy im tego. Ja modlę się za prześladowców Kościoła, żeby Pan Bóg dał im jeszcze szansę jakiegoś światełka, żeby oni zobaczyli, że niewłaściwą drogą idą. Ja modlę się za tych zakłamanych biskupów, żeby oni wrócili pod światłem Bożym jeszcze raz, może na ten raz. Wrócili na właściwe drogi i życie swoje oddawali za Chrystusa, a nie za bzdury głoszenia nie wiadomo jakich nauk, które nic wspólnego nie mają z Bogiem, które tylko w Chrystusie jest zbawienie. Wszystko inne to nic nie warte. Nie w Buddzie nie ma zbawienia, nie w Mahomecie nie ma zbawienia, bo nie bogowie. To jest taka prawda. No a jeżeli w katolickiej Polsce więcej troszczą się politycy o zapalaniu Chanuki czy nie zapalaniu Chanuki, Chanuka nas nie obchodzi, katolików, wcale. Totalnie, absolutnie.
To tylko jak to się mówi, przychodzą trendy, kiedy Żydzi nawiązują się swoim Chanuką wszystkim i wszędzie, bo oni mają władzę, oni mają pieniądze, oni mają granty, oni mają, wciągają tych biednych katolików na wszystkie uczelnie, potem robią z nich polityków, potem ich zmuszają do tego, żeby oni wykonywali wasalską pracę wszędzie, gdzie trzeba i nie trzeba, i ci mierzyli resztę. Jeżeli oni takie chcą być, ale to na krótki czas. Wasal nie może być tym, który jego postawił na takie wasalskie miejsce. Jeżeli chcecie być wasalami, no to bądźcie. Ja jestem wolny i chcę być wolnym tylko pod presją Boga, a nie pod inną, czyjąśkolwiek inną presją, bo to wtedy to jest po prostu nonsens totalny. Tak samo wzywam katolików i innych ludzi poddać się presji Boga, prawu Bożemu, bo ono jest tytularne, ono jest najważniejsze, ono jest decydujące. Jakby tam nie myśleli te, którzy myślą, że my w ich rękach, zbliża się chwila, kiedy tak będzie, przyjdzie Pan Bóg, rozliczy każdego z nich za ich nieczyny niegodziwe. No jest pytania. Przecież w Polsce niedawno tylko wydaje się ten prezydent Kaczyński tam zaczął, ten nieboszczyk, nie? Zaczął z tą Chanuką tam w prezydenckim pałacu. No prezydent Polski powinien, jeżeli on katolik, a nawet jeżeli on Żyd, powiedzmy, no, może Kaczyński był Żydem, nie wiem. Ludzie o tym mówią, internet o tym mówi, ale to tak, jak to się mówi, Żydzi brali różne nazwiska, polskie, rosyjskie, chińskie, nie wiadomo jeszcze jakie, tak to tam nieraz ciężko po nazwiskach zrozumieć, da? Jest to zawsze ukryte, tak jak 20 tysięcy frankistów, którzy przyszli z Frankiem, przyjęli chrzest w Polsce, oni na jakichś stanowiskach się znajdują, dzieci, wnuki, prawnuki i tak dalej. Jeżeli oni dalej pozostają tym, kim pozostają, to jeżeli prezydent jest Żydem, ale to nie znaczy, że pałac prezydencki, gdzie ma władzę czasową prezydent, czy to Żyd, czy to Polak, czy to Ukrainiec, czy to jakiejś tam innej narodowości, ale z polskim paszportem, to nie znaczy, że można wykorzystywać pałac prezydencki dla folgowania jakiejś jednej narodowości. No to jest kraj katolicki. Jeżeli w Knesecie, powiedzmy sobie, Benjamin Netanyahu pomyśli sobie, że chce uczcić katolików i nie zważając na protesty swego tam elektoratu, zrobi tam, powiedzmy, choinkę bożonarodzeniową i zaprosi tam, jak to się mówi, kaplanu do tego, że odprawiali mszy święte pasterki, jak on się będzie tam czuł, jak tam Żydzi będą go odbierać, czy nie zrobi jakiś bunt? Na pewno coś będzie innego. No dlaczego tutaj w Polsce ma być inaczej?
Dlaczego musi być małpowanie z jednego na drugi, tak jak w Kościele katolickim? Duch takiego, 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 a duch Chrystusa gdzie przepadł? Jeżeli wy katolicy, kto katolik, no to bądź katolikiem. Jeżeli chcesz w swoim domu przyjąć Chanuki, to możesz nawet całe chaty obłożyć świecami i to świec tam, nie? Ale nas ono nic nie obchodzi, bo to żadnego znaku dla nas nie ma. To był znak dla Żydów, że oni, jak to się mówi, odebrali w Starym Testamencie, bracia Machabeusze walczyli za czystość świątyni. I dobrze robili. A u nas też by dzisiaj nie przeszkadzało, żeby powstali takie bracia Machabeusze, żeby powyrzucali te wszystkie chanuki, powiedzmy, z kościoła, gdzie oni tam przez jakieś nieuczciwych kapłanów się palią. To Kościół katolicki nie dla Chanuki. W synagogach żydowskich na pewno chanuki choinki nie stawią i nie, Boże pasterki nie świętują. Jeżeli prezydent chce umówić się na zasadzie z innym prezydentem, że my by chcieli, żeby tutaj w waszym parlamencie, czy Sejmie, czy w prezydenckim pałacu zapalona Chanuka, to prezydent, czy Sejm, czy Senat Polski powinien też powiedzieć: zapraszamy was, Żydzi, żeby w waszym Senacie, parlamencie, prezydenckim pałacu byli też nasze pasterki. Wtedy będzie parytet, a nie jakieś tam gwałcenia jednej wiary drugimi i udowadniania komuś, że to co jest, to jest najlepsze. Tak, so, jeżeli katolicy, to niech się zajmą katolicyzmem. Bo katolicyzm nie polega na tym, i czy adwent nie polega na tym, żeby prezenty kupować i dobre jedzenie przygotować, i dobre wódki przygotować dla picia, i dla hulanek i tak dalej, a dlatego, żeby się nawrócić. Żeby ten Chrystus, który się rodzi, święta nad świętymi, osoba, postać, Bóg, żeby my byli dostosowani do tego swoim światełkiem, na ile nas stać. Prawdziwym światełkiem bierze się od prawdziwego światła, a nie od siebie samego. Tutaj jakaś taka wkroczyła Chanuka, jakby taka konkurencja, nie wiadomo z czym. Dajcie spokój. Polaków jest więcej na świecie, niż Żydów, nie? Tak szczerze mówiąc. A katolików jest więcej, czym wyznawców judaizmu. No, ponad miliard i nie wiadomo, czy nie półtora. No, proporcje jest, jak to się mówi, nieadekwatne. Dlaczego w każdym państwie, w każdym narodzie muszy się świecić Chanuki? Ja szanuję Żydów, oni mają Chanuki, proszę bardzo. Ja szanował Żydów, z którymi mieszkał obok, oni jedli na swoje Wielkanoc, jedli macę. Ja też chętnie macę jadłem, brałem od Żydów, jadłem, to smaczny chleb.
Te żydowskie dzieci, które tam biegali razem ze mną, też jedli moje tam paski, które mama spiekła i nikt tam z tego nic nie widział złego. Ale jeżeli kiedy chodzi o ideologię, to trzeba tutaj określić, co jest co. I nie można prowokować naród polski, tylko ciągle jego upokarzając i oddając, jak to się mówi, cześć innym, ażeby przydobrzyć kogoś. Nie można stawić Bogu świeczki, diabłu ogarek. Nie mam na uwadze, że tam zapalając świece chanukowe, to diabłu ogarek. Nie, to znaczy dla Żydów to jest ważne. Proszę bardzo. Szanujemy, ale przepraszamy, nasza sprawa też jest dla nas święta. Jak was to nie obchodzi, dobrze. Szanujemy wasze błędy. Szanujemy. Jakby przekonanie w tym, że wy macie takie błędy i przekonanie, że to jest najlepiej. Ale my mamy inną 2000 lat historię i tego trzeba się trzymać. Tak to będzie sprawdzian znowu dla Sejmu, dla Senatu. Co to jest? Jakie to izby jest? Dla Pałacu Prezydenckiego.
Sejm, Senat.
Nie można wykorzystywać publicznych domów, nie publicznych domów w znaczeniu bordeli, nie? A domów publicznych dla władzy konkretnej, czy z jakimiś tam znakami niewłaściwymi, powiedzmy, do tego państwa, które jest w większości swojej ochrzczone. Może porzuciło wiarę wiele, może zabłądzonych wiele, no bo tyle chaosu w państwie to tak jest. Dlatego zapraszam tych, którzy jeszcze mają sens katolicki, utwierdzić się w tym wszystkim, którzy zabłąkani i nie wiedzą, gdzie mają iść, powrócić na drogi wartościowe. Może oni zarosli tam jakimiś krzakami, tam nie wiadomo czym jeszcze. Wyplenić to wszystko. Grzechy wyplenić, żeby znowu przejrzeć, żeby zobaczyć koniec w tunelu. Światło zobaczyć, które nadchodzi. A nie dalej trwać w ciemnościach, które w tym świecie diabeł nic oprócz ciemności nie przynosi. Piekło nie ma światła. Piekło jest i ciemność. Tylko Bóg jest światłość nad światłościami. Nawracajmy się, wierzmy w Ewangelię. Zapraszam wszystkich. Lewych, prawych, Żydów, masonów, Polaków, Tatarów, wszystkich innych. Ukończcie, połknijcie i zobaczycie, jak Bóg jest dobry. A jeżeli tego nie zrobicie, pozostaniecie sami na luzie. Amen, tylko wobec, nie ma więcej co mówić, wszystko jasne, jak biały dzień.
Bóg zapłać za tą naukę. Proszę Waszą Ekscelencję o błogosławieństwo naszych widzów.
Bracia i siostry, bierzcie się do roboty. Katolicka Polska nie wygląda dzisiaj na katolicką. Pomimo tego chrztów, ślubów i wszystkiego innego. Wygląda na taki więcej, jak to się mówi, przedsionek skrętu totalnie w lewo, w pogaństwo. Pogaństwo, którego na świecie jeszcze nie było nigdy. Nawet do Chrystusa było pogaństwo, które było naturalne pogaństwo. A my wracamy dzisiaj do pogaństwa, które jest porzuceniem Boga prawdziwego w Trójcy Jedynego i wracania do jakichś obyczajów dopotopnych jeszcze. Już potop był. Już Sodoma i Gomora była. Chcemy powtórzenia? Jeżeli zasługujemy, to czasza Bożego cierpienia, kubek Bożego cierpienia może się przepełnić i wtedy wypijemy ją doszczętnie. A jak ktoś się nawróci, dla niego śmierci nie ma. Dla niego strachu nie ma, bo on żyje w miłości Bożej, żyje nie ja, a żyje we mnie Chrystus. Próbujmy naśladować apostoła Pawła. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący na nawrócenie i wierzenie w Ewangelię. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Deo gratias.
Bogu niech będą dzięki.